Witam Was wszystkich. Mam na imię Dorota. Z racji tego, że zajmuję się krawiectwem od ponad trzydziestu pięciu lat, chciałabym Wam pokazać niektóre sztuczki, jeśli chodzi o krawiectwo. Na przykład jak, jak skrócić spodnie, jak zwężyć sukienkę. Dzisiaj zaczniemy od tego, że, że będziemy skracać spodnie w jak najbardziej prosty sposób. Mam tutaj spodnie jeansowe. Muszę je skrócić o, na taką, o taką odległość. Po co mi będzie potrzebne? Potrzebna mi będzie albo taśma centymetrowa, albo linijka, nożyczki i mydełko. Bierzemy linijkę czy taśmę centymetrową, w zależności kto co ma, i odmierzamy, jaka, jaki tutaj jest odcinek do skrócenia. I tu wychodzi nam, że jest sześć centymetrów. Odmierzamy te sześć centymetrów od krawędzi spodni. Jedna linia i druga linia. Może poprawimy troszkę, żeby było lepiej widać. I te dwa odcinki ze sobą łączymy i rysujemy linię. Jedną linię. I teraz zazwyczaj na podwinięcie, na tego typu podwinięcie wystarczy nam trzy centymetry, więc obniżamy w dół trzy centymetry i drugie trzy centymetry i rysujemy linię, która nam, po której będziemy odcinać nogawkę. I odcinamy. No co mam takie duże nożyczki krawieckie, kto nie ma, to ma takie, jakie ma. I teraz jak my kroimy? Kroimy, zawsze kroimy, obojętnie jakie by to nożyczki nie były, musimy mieć tą część nożyczek na stole. Nie w powietrzu, tylko na stole. I kroimy, bo wtedy jest lepszy nacisk. W dłuższe odcinki kroimy i dokładniej kroimy, bo nie, nie, nie gibają się nożyczki i jest lepszy nacisk. I tniemy. Robimy tak jedną nogawkę i to samo robimy z drugą nogawką. Przeniosłam teraz swoją pracę do maszyny, ale nim zaczniemy szyć, chciałabym jeszcze Wam coś w czymś ułatwić. Przenosimy tą linię, którą żeśmy narysowali, na drugą część nogawki i to samo tutaj i rysujemy linię, tak żeby była, była, było zaznaczenie na obydwu stronach nogawek. I to samo robimy w drugiej nogawce.
I jak już mamy narysowane te linie na całym obwodzie nogawki, składamy tak, no mniej więcej tutaj jest półtora, półtora centymetra, ponieważ daliśmy trzy centymetry, troszkę więcej, trzy i tam dwa milimetry, ze względu na grubość tkaniny. I tu pokazuje mi się linia. Tu już zrobiłam podwinięcie i teraz bardzo, bardzo ważna rzecz. Nie wbijamy szpilek nigdy równolegle, bo tu będziemy szyć, tu będzie ścieg. Nigdy nie wbijamy tak, tylko zawsze prostopadle do, do linii szycia. Dlaczego? Dlatego, że w trakcie nic nam się nie, nie przesunie, a nawet jeżeli szyjemy, to możemy szyć, no to już trzeba mieć wyjątkowego pecha, żeby trafić na, na igłą w szpilkę, bo zazwyczaj tkanina, tkanina się przesuwa i, i możemy śmiało wyciągnąć szpileczki dopiero po szyciu. Mamy tak upięte spodnie w ten sposób. Tam co parę centymetrów, co cztery, co pięć centymetrów mamy wbite szpilki prostopadle do linii szycia i możemy już w zasadzie przystąpić do szycia. I można też, jeśli ktoś no, ma problem z tym, sfastrygować to. My tego robić nie będziemy, bo no, chcę Wam pokazać, że naprawdę nie ma takiej potrzeby. No. I zwróćcie uwagę na to, że jak dojeżdżam do, do szpilki, ja jej w ogóle nie muszę wyciągać, właśnie przez to, że ona jest wbita prostopadle. A tak przy, jeżeli mamy równolegle, to w zależności od tego, czy łepek będzie z tej strony, to jak, jak, jak łepek będzie z tej strony, o w takiej, takiej pozycji, no to już, już, już narażamy tę naszą krawędź i w ogóle nasze szycie na, na krzywizny. A tak spokojnie, bez fastrygowania, bez szycia ręcznego możemy sobie spokojnie przeszyć. Tu troszeczkę możemy zwolnić, bo podejrzewam, że na domowej maszynie tutaj te zgrubienia będą troszkę sprawiać trudność, to wtedy zwalniamy tempo szycia. No. I najeżdżamy. Nie musimy tutaj nic mocować, nic mo-, mo-, mocować, to znaczy y, przejechać tak, żeby ścieg nam się nie, y, no, żeby się nie pruł. Tutaj nie musimy tego robić, tylko najeżdżamy na to szycie, które zaczęliśmy, którym zaczynaliśmy szyć. Kiedy już zakończyliśmy szycie, popatrzcie, że tutaj ścieg nachodzi jeden na drugi i nie ma obawy, że będzie spruty. Do, do, tu przy maszynie, ponieważ ja tutaj nie muszę obcinać nitki, bo maszyna przy odpowiednim ruchu sama obcina nitkę, ale takie zawsze takie jakieś tam wąsiki zostają i często gęsto nie używam nożyczek, tylko takie, takie o, o, obcinaczki, one są poręczniejsze. Wyciągam szpilki Od lewej strony, popatrzcie, że tutaj mam właśnie ten, ten ścieg dosłownie milimetr od brzegu, no, na tak zwaną słomkę. I tak to w efekcie wygląda. Przystępuję do przeszycia drugiej nogawki. Przenieśliśmy się na stanowisko do prasowania, ponieważ każda praca, która została wykonana na maszynie, powinna mieć finał pod żelazkiem. I prasujemy krawędzie spodni. Jedna strona, druga strona i jedna nogawka i druga nogawka. I mamy tutaj już, już yy, uszyte, skrócone, podwinięte spodnie. Tak to wygląda. Chciałabym Wam jeszcze wyjaśnić, dlaczego ja tu użyłam zwykłe podwinięcie, takie, które no jakby nie uwzględnia oryginalnego wykończenia spodni, ponieważ tutaj nie było takiej potrzeby, bo te y, mm, ścieran, inaczej, te dżinsy, każdy dżin, wszystkie dżinsy podlegają po uszyciu, podlegają y, y, dekatyzowaniu i ścieraniu. I wtedy wychodzą takie różne, o tak jak tutaj mamy różne takie właśnie zacienienia i tak dalej. Są różne techniki, różne sposoby y, wykonania tego i zazwyczaj na krawędziach, na, na, na dole wychodzi no tu wręcz nieznaczny, yy, nieznaczny ślad. W przeciwieństwie na przykład do tego. Tutaj to są ciemniejsze spodnie i tu już na przykład można by było się pokusić o to, żeby tą krawędź jakby nie, nie likwidować tej krawędzi, tylko jak przy skracaniu spodni przenieść ją, tak żeby zachować oryginalny, oryginalny ten, ten, te cienie na spodniach od, od, no, od tarcia. Tutaj nie miałam takiej potrzeby, a chciałam zacząć w ogóle moje porady od takiej właśnie najprostszej czynności, jak najprostsze skracanie spodni jeansowych czy sportowych na maszynie. Bardzo dziękuję za poświęcony mi czas. Mam nadzieję, że wniosłam kilka y, tajników, y, jeśli chodzi o krawiectwo, takie, które by Wam usprawniły y, szycie. W następnym odcinku planuję podwinięcie spodni z taśmą. Y, jeśli macie jakieś sugestie, czy jakieś uwagi, czy propozycje, to proszę o y, napisanie w komentarzach. Dziękuję bardzo.